Opryskiwanie zostanie przeprowadzone w naszej kamerze do oprysków herbicydowych. Tam macie Państwo dyszę, zbiornik z wodą destylowaną. Po ustawieniu roślin musimy przykręcić dobrze ten zbiornik. Zamykamy drzwi równocześnie, to jest tutaj bardzo ważne. Włączamy ciśnienie. Przechodzimy na sterowanie automatyczne. Musimy nastawić parametry opryskiwania. Te parametry to prędkość opryskiwania 3,3 km oraz drugim parametrem to jest długość stołu roboczego 1650 mm.
Niestety tu nie widać. Mhm.
Teraz robimy powrót wózka, włączamy wentylator i startujemy. Mamy włączone wszystko tak, to startujemy z opryskiwaniem. I przy jednokrotnym, chcesz jeszcze raz? Przy jednokrotnym przejeździe wykonujemy oprysk.
Mhm.
Już?
Mhm.
Zobaczyłeś? No dobrze, przechodzimy teraz na sterowanie ręczne. No dobrze, teraz będziemy wyjmować rośliny. Proszę bardzo, możesz do środka tutaj zajrzeć, jak one są ładnie spryskane.
Mhm. Krople widać.
Tak, widać. Zabieramy je. Kamera opryskowa daje nam szereg możliwości, ponieważ ona może być wykorzystywana do kontrolowanych oprysków wszelkimi cieczami, herbicydami, innymi środkami chwasto-, owado- i grzybobójczymi, do oprysków dolistnych nawozami, biostymulatorami. I w takich kontrolowanych warunkach możemy ustawić sobie i wydatek cieczy roboczej, i szybkość przejazdu. Zatem możemy odwzorować warunki, jakie powinny być zastosowane do dawkowania konkretnych cieczy. Oprysk przeprowadzony jest jednolicie, dokładnie. Urządzenie jest potem łatwe w myciu i dalszej obsłudze. I w ten sposób możemy prowadzić szereg badań zarówno w ramach naszych grantów, ale też prace inżynierskie i magisterskie. Przy pierwszej części filmu do dzisiejszych zajęć pokazywaliśmy Państwu opryskiwanie roślin w kamerze do oprysków w kamerze firmy Kama. Opryskiwaliśmy kapustę pekińską, bo akurat w tym czasie takie opryski realizujemy. Tutaj jesteśmy przy doświadczeniu, które Opryskiwanie było wykonywane 3 tygodnie temu, dokładnie 31 marca. O, tu gdzieś była, gdzieś nawet widziałam datę, że to było 31 marca. Po 3 tygodniach, dzisiaj mamy 22 kwiecień, przychodzi czas na likwidację takiego doświadczenia. To jest test RI, czyli rośliny jednego biotypu konkola polnego oraz 3 biotypów chabra bławatka opryskiwane były herbicydem Lumer w dawce 0, 1/16, 1/8, 1/4, 1/2, 1, 2 i 4 dawki polowej. Kolejnym etapem oceny testu RI jest ocena wizualna oraz ocena akumulacji biomasy. Zwróćcie Państwo uwagę na różnicę pomiędzy poszczególnymi biotypami. Kąkol tu jest oddzielna, on jest bardziej wrażliwy. Tu wierzchołki wzrostu w zasadzie wszędzie zamarły, ale chaber różni się wrażliwością, bo zobaczcie Państwo, że te rośliny chabra są uszkodzone, natomiast ten biotyp na przykład w ogóle, poza oczywiście objawami chłodowymi, w ogóle nie zareagował na opryskiwanie i tak sytuacja wygląda aż do najwyższej dawki, że szczególnie przy tym biotypie 80, przy tym biotypie w ogóle nie mamy żadnych uszkodzeń. Pozostałe biotypy chabra silnie uszkodzone, aczkolwiek ciągle zielone, i to samo dotyczy konkola, wierzchołki wzrostu we wszystkich roślinach zamarłe. Doświadczenie, które będziemy likwidować, należy do pracy inżynierskiej waszej starszej koleżanki. Niestety koleżanki nie ma, więc my z panią doktor je likwidujemy. Chciałyśmy Państwu zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Rośliny kontrolne, które były używane w teście RI, wykazują objawy niedoboru, głównie azotu. Zwróćcie Państwo uwagę, 3 rośliny w doniczce, rośliny w tym samym wieku, wypikowane pojedynczo do doniczek o takiej samej objętości, wyglądają zupełnie inaczej. Oraz, proszę Państwa, kolejny element doświadczenia, 3 rośliny w doniczce o większej objętości mają intensywnie zielony kolor. Zwróćcie Państwo uwagę, że ten kąkol bardzo silnie się krzewi, tutaj rozkrzewia się, są zdecydowanie większe. Więc kolejną rzeczą, którą należy zwrócić uwagę W różnego rodzaju doświadczeniach jest zapewnienie roślinom możliwości optymalnego wzrostu. W przypadku testu RI nie stosujemy żadnego dodatkowego nawożenia, zatem musimy pogodzić się z faktem, że te rośliny tak wyglądają, ale wszystkie kombinacje doświadczenia muszą być traktowane jednakowo. Tu macie Państwo doświadczenie wyjściowe, z którego pikowane były rośliny i te objawy niedoboru są jeszcze silniejsze przy większym zagęszczeniu niż roślin w tej populacji kontrolnej. Przystępujemy do zbioru doświadczenia. Tutaj mamy zorganizowane stanowisko, waga wytarowana, zeszyt, w którym, to jest najcenniejszy zeszyt świata, bo w nim mamy wszystkie wyniki naszych badań z ostatnich lat, torebki na materiał roślinny i zbiór polega na ścięciu części nadziemnej oddzielnie dla każdej kombinacji kontrolnej, zapisaniu biomasy. 22. Zebrane rośliny pakujemy do torebek. Muszę sobie tutaj przynieść miejsce na torebki więcej. Kolejna kombinacja. 2,18, nie? 2,14. 2,14. Zebrane rośliny zostaną wysuszone w suszarce w temperaturze 105 stopni. Test RI służy do określenia poziomu odporności. Obliczamy dawkę, która o 50% redukuje biomasę populacji. Najlepiej, żeby to była dawka poniżej jednokrotnej dawki polowej. Wtedy rośliny są wrażliwe. Jeżeli jest powyżej dwukrotnej dawki polowej, uznajemy, że rośliny są odporne na herbicydy, co będzie miało miejsce w przypadku tego chabra, tego konkretnego biotypu. Zwróćcie Państwo uwagę na zjawisko hermezy. Rośliny w kontroli są mniejsze niż rośliny opryskiwane herbicydem. Oznacza to, że poziom odporności w tej populacji jest wysoki? Jest wysoki.